Raz, dwa, trzy! Polska!
Kuba, dołączyłeś do zgrupowania przedwczoraj. Jak oceniasz atmosferę na, na zgrupowaniu? Masz porównanie z wcześniejszymi? Czy są jakieś różnice? Jak to wygląda?
Atmosfera jest dobra. Przede wszystkim mamy bardzo dobre warunki do tego, żeby się dobrze w spokoju przygotować do tych mistrzostw i myślę, że tak też to wygląda i em, wydaje mi się, że ten okres, który teraz jest dość ciężki, trzeba po prostu przepracować i, i dobrze się przygotować do tych mistrzostw.
Jaka jest rola kapitana na takim etapie przygotowań, na boisku, na, na zgrupowaniu?
To znaczy ogólnie, no, kapitan nie, w momencie, kiedy jest grupa zdyscyplinowana i w momencie, kiedy naprawdę jest fajna atmosfera, to, to nie ma naprawdę zbyt dużo do, do, do pracy, że tak powiem. Oczywiście są jakieś inne sprawy organizacyjne, które trzeba też zorganizować w jakiś, w jakiś sposób, ale jeżeli jest taka naprawdę fajna grupa, jaką my posiadamy, jest grupa zorganizowana i każdy wie po prostu, o co gramy i każdy wie, po co tu przyjechał, to z tym akurat nie ma najmniejszego, najmniejszego problemu, bo każdy jest naprawdę zmotywowany na sto procent do ciężkiej pracy.
Z kadrą pożegna się trzech zawodników. Czy ty chciałbyś wiedzieć wcześniej, czy będziesz wcześniej rozmawiał z trenerem na ten temat?
Najprawdopodobniej nie będę rozmawiał z trenerem i wydaje mi się, że w pewnym sensie na, na cały czas te nasze stosunki partnerskie są kontynuowane, także wydaje mi się, że, że porozmawiam z trenerem, jak, jakie on ma przemyślenia, jak on to widzi przed, przed ogłoszeniem już tej trójki, ale to, co jest, wydaje mi się, najważniejsze, to jest to, żeby na, zaraz, zanim się opowie to publicznie, to żeby ogłosić to tym chłopakom, którzy akurat w tym e, turnieju nie wezmą udziału.